Więzienie Deyva versus więzienie Paliona versus więzienie Bola! Dzisiaj pojedynek, a są ze mną chłopaki, cześć!
Cześć, jaki Lukas.
Siemańsko, Deyv!
Elo panowie, dzisiaj mamy gigantyczne bryły Bedrocka i widzowie, każdy z nas w środku tych brył będzie budować więzienie, z którego później osoby będą musiały uciec, czyli ja na przykład będę uciekać z więzienia Paliona, Palion będzie uciekać z więzienia Bola, a Bolo będzie uciekać z mojego.
Czyli taki escape room z Bedrocka.
Taki przykład. Tak, nie musi być bedrock, możecie zamienić tą bryłę na cokolwiek chcecie, ale najważniejsze jest to, że ten, kto będzie najdłużej uciekać z danej bryły, no to ta osoba, która zbudowała to więzienie, wygrywa. Czyli im dłuższe przejście więzienia, tym lepiej.
Ale to jest wielkie.
Co mówisz, Bolowski?
Ja nie mogę, jakie to wielkie.
No to jest gigantyczne, no. Ogólnie możecie zbudować to mniejsze, po prostu musi to być w środku tej bryły. Bryła jest całkowicie zabudowana, więc trzeba sobie tam poradzić. A my, widzowie, ja myślę, że wy subskrybujcie, łapkujcie, a my zabieramy się za budowę.
Powodzenia!
Pierwszym punktem, widzowie, jaki musimy zrobić w naszej bryle z Bedrocka, mam nadzieję, że w ogóle dzisiaj wygram, no to jest oczywiście usunięcie niepotrzebnego miejsca, czyli tutaj, widzowie, oj, ale poszło, dobra, mamy usunięte wszystko. To jest miejsce, w którym musimy zbudować perfekcyjne więzienie i ja mam nadzieję, że z mojego będzie naprawdę najciężej się wydostać. I ogólnie zrobimy to w ten sposób, że tutaj na samym dole wylejemy również wszędzie Bedrocka. Po prostu tutaj dajemy set bedrock, czy ja klikłem tutaj pozycję drugą? Chyba nie, okej, dobra, teraz klikłem na pewno set bedrock. I teraz tutaj wszystko to wypełniamy bedrockiem. Całe to więzienie mam już mniej więcej zaplanowane i mniej więcej wiem, jak chcę je zrobić, ale muszę się jeszcze z tym upewnić. Tak samo jak wy możecie się upewnić z tym, że zagraliście już na kidowice.pl, bo tam mamy najlepszego OneBlocka, jakiego kiedykolwiek dosłownie widzieliście. Jeżeli lubicie OneBlocka w Minecrafcie, to wpadajcie do nas na serwer, a mamy też inne tryby, za niedługo też będzie ich coraz więcej i też będą udoskonalane. Ale dobra, najpierw zaczniemy po prostu, widzowie, od zrobienia tutaj takiego małego przejścia, więc zaczynamy tutaj po prostu od setowania to bedrockiem. Ok, mamy tutaj taką planszę, no i w tej planszy głównie będzie polegać na tym, co tutaj, czy tutaj nie będzie parkura, parkour będzie, widzowie, dalej. Ja myślę, że my tutaj zrobimy naprawdę bardzo, bardzo prostą rzecz. Jak wiecie, dość ciężko jest znaleźć wśród stone'a guzik stone'owy. No, to nie jest łatwa rzecz, prawda? I my ten guzik gdzieś tutaj umieścimy i gracz, który to będzie musiał przejść, będzie musiał ten guzik zdobyć. Tylko może, żeby tutaj zrobić to lepiej, to zrobimy to właśnie z planksów i zrobimy tutaj tego buttona właśnie w taki sposób. Jak widzicie, widzowie, wszędzie tutaj dosłownie wypełniamy to losowym dosłownie drewnem, w losowych miejscach i ja naprawdę nie zwracam uwagi, gdzie my tutaj to stawiamy, to po prostu ma być dosłownie w losowych miejscach, czyli właśnie takich jak tutaj, okej, tutaj dajemy coś takiego, dobra, żeby tutaj mniej więcej dało się powchodzić na te miejsca, okej, dajemy coś takiego i my w jednym miejscu tutaj umieścimy po prostu drzwi. Te drzwi, widzowie, będą, myślę, że w tym miejscu, po prostu tutaj będą drzwi, z tych drzwi właśnie delikwent będzie musiał się wydostać i tutaj będą drzwi po prostu normalne, zrobione właśnie w taki sposób, okej, No i tutaj będzie po prostu miejsce na guzik. Gdzieś ten guzik w tym miejscu trzeba będzie umieścić, a my ten guzik, jak zaczniemy sobie tym graczem, załóżmy, ho, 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 zaczynamy sobie tutaj, no to pójdźmy w jakieś takie miejsce, gdzie ten gracz będzie mógł wejść na spokojnie, bez żadnego przypału, więc załóżmy, że to będzie miejsce, co ja mówię? Oj! Załóżmy, że to będzie miejsce, może tutaj dobudujemy, że się będzie dało też tutaj, okej, to się zniszczy i ten guzik, który my chcemy rzekomo od tego gracza dostać, to jest guzik ten. Ten guzik będzie ten gracz musiał zdobyć i jest go naprawdę ciężko, myślę, zobaczyć i to nie będzie łatwa rzecz. Myślę, że tutaj na spokojnie będzie trzeba rzucać podpowiedzi. Okej, zamykamy to. To jest nasz pierwszy etap. Z tego co widzę, zrobiły nam się tutaj jakieś dodatkowe bloki, więc ja je szybciutko tutaj usunę, żeby one nam tutaj po prostu nie przeszkadzały właśnie w tym miejscu, czyli tutaj wpisujemy komendę cut. No i mamy, a, bo to nie w tą stronę, okej, tutaj po prostu i mamy to z głowy. Jeżeli gracz przejdzie do drugiego etapu, co jest oczywiście bardzo prawdopodobne, bo nie jest to najcięższy etap, no to będzie miał teraz do przejścia naprawdę ciekawą rzecz, bo ja myślę, że my tutaj po prostu teraz zrobimy walkę na przejście slime'ami i bierzemy tutaj po prostu slimy, ok, i my tutaj będziemy stawiać te slimy właśnie w takim miejscu, żeby dało się idealnie tam doskoczyć, czyli slime pierwszy będzie, załóżmy, ok, tutaj, dobra, i trzeba będzie idealnie wymierzyć, w którego chcemy wskoczyć, załóżmy, że to będzie ten, ok, i wtedy my jesteśmy gdzieś tutaj, dobra, okej, czyli gdzieś mniej więcej na ten blok powinna ta osoba móc wskoczyć, zobaczmy, dobra, jednak musi to być troszkę bliżej, okej, okej, zobaczmy teraz, czy się da, okej, uwaga, pyk! Dobra, da się idealnie, dobra, da się idealnie. Nawet by się to dało zrobić za pierwszym. Ta osoba sobie tutaj elegancko wejdzie, będzie musiała sobie wejść oczywiście na kolejny poziom. To nie może być, widzowie, za proste, no przecież jakby to było takie proste, to byśmy tutaj nie robili czegoś takiego ciężkiego, prawda? Więc tutaj robimy takie oto przejście, proszę państwa, wygląda one w ten sposób. I jeżeli osoba sobie tutaj wskoczy, będzie musiała sobie przejść tylko, myślę, w miarę prostego parkurka, nie ma tu nic ciężkiego. I teraz będzie musiała doskoczyć na tego bloka. To może być hardcore, to... Ej, nie zjumpowało mnie, miałem takiego laga, ale czekajcie, uwaga. Okej, dobra, chyba to jest za daleko, chyba musimy dodać troszeczkę jednak bliżej, bo to jest za duży hardcore. Okej, i teraz działa, i ta osoba będzie musiała skoczyć dosłownie tutaj, nie? Więc to jest naprawdę ciężka rzecz, bo tutaj nawet da się wyżej, dobra, dajemy to tutaj, okej, to było tu, dobra, tutaj to dajemy. Ej, to jest mocny skok, ej, to jest mocny skok, wydaje mi się, że osoba, co to będzie robić, może mieć z tym mały problem. Dobra, jest. To będzie naprawdę mocne. Okej, cały ten dół trzeba było również zrobić tutaj lawą. Bałem się troszkę, żeby mi się nie podpaliło tu drewno, ale chyba jest okej. No i spróbujmy to zrobić. Tutaj przejdzie się w ten sposób, okej, tutaj da się doskoczyć. Ja z racji, że no robię to po prostu, no któryś raz, bo to budowałem, no to nie mam z tym...
Większego problemu. Czy my to wybudowaliśmy za wysokie, że osoba, która to chce zrobić, będzie miała problem, okej? Musimy tutaj dobudować coś takiego, bo no nie wskoczyłaby ta osoba, okej? Czyli jednak musimy to troszkę ułatwić. Nie taki był mordo mój plan, ale myślę, że jest okej. No i teraz będzie, myślę, najcięższa rzecz do zrobienia na pewno w przejściu tego tutaj, bo mianowicie będzie to, no, coś nowego, a mianowicie będą tutaj drzwi, prawda? Będą tutaj drzwi i pomimo tego, że ten parkour, który był tutaj, był, myślę, dość prosty i nie powinien on stanowić problemu dla naprawdę nikogo, kto jest bardziej zaawansowany w Minecraft, to tutaj jeszcze oczywiście to zalepimy, żeby tutaj tego z żadnej strony nie było widać. Kolejny parkour będzie po prostu drabinkowy i ja nienawidzę tego robić, szczerze, no po prostu, no nienawidzę tego robić, to jest dosłownie najgorsza rzecz, jaką można, myślę, komuś dać, czyli właśnie parkurowy tutaj drabinkowy labirynt, który, no jak widzicie, ja mam problemy z zrobieniem tego, nie? Więc jakby tutaj myślę, że ta osoba, co to będzie robić, również będzie miała, ale co najlepsze, bo to nie będzie normalne. Tutaj trzeba będzie zeskoczyć w ten sposób, tutaj trzeba będzie wejść na kolejną drabinkę, która będzie po prostu zrobiona w ten sposób, ok? No i tutaj z tego poziomu trzeba będzie spojrzeć po prostu tutaj na tego slajma i tym slime'em wybić się na tyle wysoko, żeby przeskoczyć właśnie przez to, ok? Czyli nie będzie tutaj żadnego klucza, trzeba to po prostu zrobić w taki sposób. Czyli to, ja myślę, że jeszcze spokojnie możemy tutaj jedną falę bedrocka dać, to musimy całe zamknąć, żeby nikomu nawet nie przyszło do głowy, że można tutaj przejść jakoś inaczej. No i zamykamy to dosłownie, myślę, totalnie do całej góry. Nie ma tutaj, myślę, miejsca na jakiekolwiek przejście, więc zamykamy to całkowicie do góry, żeby nikt nawet nie wpadł na pomysł, jakby można było to obejść inaczej. A myślę, że tylko i wyłącznie to miejsce jesteśmy w stanie zostawić, gdzie będzie ta osoba skakać. Czyli po prostu robimy to tak, ale żeby również nie było za łatwo, bo ktoś może powiedzieć mi, że to jest proste, no to tutaj dajemy bedrocka, widzowie, i również tutaj dajemy bedrocka, więc osoba, co będzie skakać, będzie musiała idealnie wymierzyć po prostu w takie okno. I to już jest ciężkie. Uwierzcie mi, to już jest ciężkie, bo spadnąć trzeba tak. Idealnie tutaj. Oj! To może być nawet cięższe niż myślałem, okej? Zróbmy to okno troszkę wyżej, żeby może jednak było prościej. Zróbmy je może na 3. Nie wiem, czy to nie będzie za duże ułatwienie, ale spróbujmy. Okej, to jest ciężkie. Ej, to jest ciężkie. Nie wiem, czy ktokolwiek przejdzie to za pierwszym. Wydaje mi się, że za pierwszym może być naprawdę spory problem, więc jakby... Dobra, da się, da się. Mimo wszystko da się i właśnie na tym to będzie polegać, że po prostu da się. Nie, że da się za pierwszym, ale da się. A kolejna rzecz wcale nie będzie prostsza, bo tutaj do dyspozycji gracza będzie 64 bedrocka i mnie nie interesuje w jaki sposób, ale ma się przedostać na drugą stronę lawy. I ja nie żartuję, to jest jeden z cięższych challenge'y, jakie ja kiedykolwiek robiłem chyba komukolwiek na polskim YouTubie, bo to jest Przemocny challenge. Bierzecie bedrocka i musicie po prostu zrobić to w ten sposób, nie? Czyli tutaj lecicie, robicie sobie to tak, okej, ale na całość będziecie mieli tylko 20 sekund, czyli to trzeba po prostu zrobić w odpowiednim czasie. No i tutaj już po prostu możecie lecieć. Musimy dać tego bedrocka na tyle mało, żeby osoba musiała dobrze nim rozporządzać, nie? Czyli tutaj policzymy, ile ja zużyłem i damy go troszkę mniej. No i właśnie tutaj zrobimy to w ten sposób, okej, ja już tutaj spadłem, widzicie, to nie jest wcale proste, okej, żeby dało się tutaj przejść. No i tutaj zebrać oczywiście masę diamentów. Jak widzicie, naprawdę nagroda jest spora, więc myślę, że warto o nią powalczyć. No i ja myślę, że moje więzienie jest gotowe w 100%. Spróbujmy teraz je przejść jak normalny człowiek. Będę musiał też porobić spawn pointy, więc zaraz je zrobimy, no ale dobra. Pierwsze to wiemy, guzik jest tutaj, da się do niego dojść. Potem jak już tutaj wydostaniemy się oczywiście tym guzikiem, no to mamy do zrobienia naprawdę ciężką rzecz. Ja myślę, że tutaj może być pierwszy spawn point, bo ktoś może być już z tym naprawdę spore problemy. I z tego co widzę, tutaj ktoś by mógł się wycwanić już tędy przejść, więc zamykamy to oczywiście bedrockiem, żeby tutaj żaden cwaniak nawet o tym nie pomyślał, żeby nawet nie pomyślał, że coś takiego można zrobić. No i w tym momencie się już tam nie da doskoczyć, to jest niemożliwe. I myślę, że slime'em... Czy da się tam slime'em odbić? My to oczywiście te bloki zniszczymy, więc nie, więc dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18. Czyli my dajemy widzowie tutaj, uwaga, 17 bloków. I powodzenia! Ja życzę powodzenia, zrób to człowieku jak chcesz, rób to sobie jak chcesz, albo damy drewniane. Przecież one się będą podpalać tutaj blisko, nie? Chociaż nie jest włączony fire tick, dobra, żeby było łatwiej budować, okej. Zostawimy jak jest, trzeba się tutaj dostać, no i wtedy ta osoba wygrywa nagrodę. Ogólnie wszystkie zagadki raczej da się zrobić, spróbujmy zrobić to, okej, pyk, iść, dobra, to jest bardzo proste, aż myślę, że tego nie utrudnisz tutaj na tym etapie. Okej, idziemy tutaj, idziemy tutaj, ja myślę, że najwięcej czasu zajmie właśnie zrobienie tej drabinki, bo ona jest mega frustrująca, ja myślę, że tutaj można dać na spokojnie łóżeczko, no i właśnie tak to wygląda, że trzeba tutaj przejść drabinkę. Ogólnie da się ją przejść, ja nie będę przechodzić, bo to by za dużo czasu wzięło, ale ogólnie potem osoba idzie tutaj, leci tutaj na slajmika, okej, wskakuje tutaj do drzwi, ma 17 bedrocka, leci z przejściem. Ogólnie jestem dumny z mojego więzienia, bo jest naprawdę mocne. Ja jestem ciekaw, czy Palion albo Bolo będą w stanie je przejść szybko. A więc widzowie, są już chłopaki, no i dobra, który z was chce przejść moje więzienie? Który się chce bawić?
Ja nie wiem, ja mogę.
Ja chcę, żebyś ty przyszedł moje.
Ja mogę twoje.
Dobra, no to ja przejdę twoje, to Bolowski musi przejść moje w takim razie, dobra. No to Bolowski, przechodzisz moje, jestem ciekaw, czy przejdziesz.
A może najpierw moje?
Nie, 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 zaczniemy od mojego, zaczniemy od mojego, bo jestem ciekaw, ile ci to zajmie.
Czemu? Co to jest?
Chodź, chodź, chodź.
Ej, nie.
Dobra, nie patrz tu, chodź, tutaj wejdź, okej, chodź tutaj, wejdź sobie spokojnie.
Gdzie?
No i dobra, okej, my sobie panią wejdźmy na spectata może, iść, żebyście tutaj mogli obserwować.
Dobra, dobra.
Siemano, co teraz?
No i dobra, no masz spawn pointa,
Powodzenia, Bolowski!
Dobra.
poczekaj, odpalę ci stoper, bo jestem ciekaw, ile ci to zajmie, widzowie, uwaga, czas start, dobra, pyk.
Ale... Aha. A pomóż mi. Dobra, tu...
Musisz się stąd wydostać, musisz znaleźć guzik.
Wejść nie dam, okej. A, survival, nie? Czekaj, survival.
Tak, survival, musisz znaleźć guzik, tak jest.
Guzik. Dobra, gdzie jest ten guzik, Dave?
<laughs> Bolo.
Bo ja nie wiem. Dobra, w dziurze nie ma, tu też nie ma, czekaj.
Jak tu jest dużo rzeczy? Ej, nie.
Zniszcz sobie drewno, bo już widzę, że nie wyjdziesz.
Ej, tu są moby,
Już...
Jak nie?
tu są moby.
Ej, dobra!
Jak są moby? Moby są?
Nie! Nie ma...
Tu no, uwięzione, przeleć sobie w drewnie.
Odejmujemy punkta za to, że nie da się wyjść.
Naprawdę? Ej, faktycznie!
Dobra.
Dobra, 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 Peacefula odpalam, Peacefula, nie miało to być mobów.
Odejmujemy punkta, nie, nie pisu, nie!
Ja już pisałem, nie!
Nie! Dobra, spokojnie, ja to wiem.
Bolowski, sorry, sorry, odbuduję ci, jak coś miałeś z mobami.
Ja to ogarnę. Nie da się tam wejść, bo przycisku tu nie ma. I ja nie wiem, gdzie jest przycisk.
Jest przycisk, jest przycisk, jest przycisk, jest gdzieś przycisk, jest.
Nie ma! Nie ma!
Patrz, Palion, widzisz mnie? Widzisz moją główkę?
Czekaj, właśnie, czekaj, czekaj, przeleć tak, o, widzę cię, no.
Gdzie on jest? Okej, do góry wejść się da?
Tu, chodź Palion. Tu. Patrz, jest.
Nie da się. Kurczę.
A tu!
No, jest, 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 jest!
Tu? A wyżej czy niżej?
Dobrze szedłeś, dobrze szedłeś, dobrze, dobrze byłeś, dobrze, do góry, do góry.
Wyżej czy niżej?
Dobra, git, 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 git.
Wyżej.
Ale nie da się wykonać.
Tylko musisz, no, musisz, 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 dobra, o, spokojnie, spokojnie.
O.
Okej, tutaj, no,
Gdzie?
Wyżej, wyżej, wyżej.
no, no, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj.
No!
Uwaga, jest, jest, weź go, weź go, weź go!
Masz!
A, czemu?
Weź go, musisz go, ja nie
Nie. Znowu.
Ja nie mogę, Bolo.
mogę! Dobra, ja już ci go dam, ja już ci go dam, masz, masz.
Dobra, ja go wezmę sam.
Powinien być jakiś czas przejścia.
Tak, ja już mu liczę, zobaczymy, kto będzie miał najdłużej.
No nie, nie. Nie licz, nie licz.
No, ej, co to za game mode, ej!
Dobra. Dobra, lecimy. Pyk i
Co za
Co to miało być?
pyk.
cheater! Co za
No ale dobra.
Dobra, łóżko kliknij sobie, żeby spawn
cheater!
Ja musiałem bloki rozwalać, to mnie nie trzeba, dobra.
pointa. No i dobra, teraz już nie można rozwalać bloków, dawaj, lecisz.
Okej. Mój największy wróg teraz, parkour. Dobra.
Dobra, jest, jest, udało się, git. Jest, jest, uwaga.
Nie, no błagam!
Naprawdę na takim skoku Bolowski?
Dobra, spokojnie. Spokojnie, jeszcze raz.
Ej, co to za game mode?
Cicho.
No
<laughs>
Pyk.
dobra. Uwaga.
Pyk.
Ja nie mogę, nie.
Nie.
Ja!
Dobra,
Nie no,
Nie no.
ej,
błagam.
Czemu?
Bolo jest, widzowie, najmocniejszym graczem tutaj w Minecrafta.
Czemu ja dostałem parkura? No tak nie powinno być. Dobra.
To ty jeszcze nie jest, co jest przed tobą, chłopaku.
Co jest przede mną?
<laughs> Go wiele gorsze rzeczy.
Ej, co to jest?
Dobra, dawaj. Uwaga! Ja nie mogę!
Dobra.
Ja nie mogę!
Jak? Co to za slime jest w ogóle?
Musisz na to skoczyć, musisz na to skoczyć.
Na środek.
Jest? Dobra,
No.
Jest, S.
jest, łóżeczko. No i teraz się domyśl, jak masz przejść dalej.
Klikam. No ja wiem, bo ja pewnie tutaj muszę. Ej, co?
<laughs>
Jak?
Ja nie mogę!
Ja ci powiem, Dave, że skorzystałem z mega dużej ilości slime'ów.
Nie, to będą też slime. O nie, dobra. Bolowski, mi się wydaje, że ty się możesz poddać, jak chcesz, nie?
Dobra, czekaj. Nie.
Masz już...
Dobra, nie, nie, ja chcę tylko to
Ej!
Co
Co to
skipnąć, bo
ty
ma być?
ja tego nie zrobię.
robisz?
Ja tego nie zrobię.
No to co, no się poddajesz, tak?
No co? To po co robisz takie rzeczy, jak się ich zrobić nie da?
To dodaj mu minutę do czasu.
Dodaję ci minutę do czasu.
Minuta. A, mnie to już nie obchodzi, dobra.
Dobra, dawaj, no.
Widzowie. Pyk!
<laughs> Ja nie mogę, nie?
Nie.
Dobra, Bolo jest
Co?
To jest nienormalne.
fatalny, widzowie, nie?
Ale to jest za słabe. O, S.
Ja nie mogę, nie?
Dobra, S.
Dobra.
Skrzynia, 17 bedlocków. Co teraz?
Musisz się dostać po tej całej lawie do końca do diamentów. Musisz zejść na dół, nie ginąc.
No chyba se... Dobra, robimy playsom. A, tam się da wejść, tak? Pyk.
No możesz, ale ogólnie coś sobie zmarnowałeś moim zdaniem. Nie, teraz ja nie wiem, czy jeszcze dojdziesz.
Co ty robisz?
Dojdę, dojdę, patrz, 1, 2. Mam 17, nie?
Musisz dojść tam do tych diaksów, no. Musisz...
To S, S, S.
<laughs>
Czekaj, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, może da radę, jak będzie dobrze stawiać bloki.
Da radę, da radę.
Jak będzie dobrze stawiać bloki, no.
A ja źle stawiam.
Nie, dobrze stawiasz. Ile ci zostało?
9.
Nie, to dasz radę.
2.
Najśmieszniejsze będzie to, jak on nie doskoczy.
Nie, chyba da radę. Nie, na spokojnie.
Da, ile zostało teraz?
2. 5. 3.
5?
4.
Marnujesz teraz! Nie, dobra, zdążysz,
Nie.
Nie, git ma, git ma, git ma.
zdążysz.
No może, żeby tutaj nie doskoczył.
Ej. Dobra, nie dam rady. 1 S i zrobiłem.
Dobra, jest, no.
Ile minut?
Dałeś radę, ale z czasem
Jak ty?
Diaksel!
5 minut. Miałeś czas 5 minut.
Dobra, tylko że
5 minut miał?
Tak.
ty mi dodajesz minutę, a poza tym trzeba było niszczyć blok, żeby coś zrobić. A u mnie nie ma takiego czegoś.
No ale niszczysz, dobra, no jedno drewno musiałeś zniszczyć, no. To było jedno drewno.
I tak, to jest zawsze 30 sekund.
Jedno drewienko, ale ja ci powinienem doliczyć o wiele więcej, bo te twoje przejście, to ja człowieku nie wiem, nie?
Dobra.
Cały czas na game modzie.
Tragedia te więzienie.
<laughs> Dobra, do kogo teraz?
Do mnie, Dejwo.
Do ciebie? A ty masz po środku?
Tak.
Dobra, okej. Gdzie mam zacząć?
Nie wiem.
No jak nie wiesz? Aha! To mam się domyślić, tak?
<laughs>
Dobra. Na survivalu, tak? Rozumiem.
Tak.
Dobra, odpalam stoper, dobra, dawać. No bądź, dobra, dawać, dawać.
<laughs>
No jaki typ, nie? No. Dobra! Tu będzie ghost block! O nie, jest tu coś.
O, ma.
Dobra, okej.
O nie.
Nie!
Ma. Su. Tu nie.
Nie! Ty sobie żartujesz!
Nie wytrzymam ze śmiechu.
Jaka tragedia.
Ej, to się da w ogóle... To się da w ogóle przejść?
Ej, nie wiem.
Da się.
Da się?
Da się.
Dawaj.
Dobra.
Patrz. To się da przejść, serio? Nie.
No.
Jest!
Nie ma szans.
Nie mogę, jak szybko.
Jak?
No jak szybko.
No raz, dwa, trzy. Dobra.
No i on to przejdzie w sekundę.
Ej, posuń się. No nie bij mi, no co ty robisz, Bolowski?
To już jest koniec mapy, to już jest koniec mapy.
Nie.
Jak koniec?
Koniec mapy już.
Jak koniec mapy?
Nie, no nie!
<laughs>
Czekaj. Co ja tu mam?
<laughs>
Jak ja to mam pójść?
Ej, ja idę swoją na naprawić.
Dobra, ja ci, czekaj, ja ci pomogę.
Ej, no nie! No co ty zrobiłeś?
O.
Dobra, czekaj. Dobra, to jest gdzieś sekretne przejście.
<laughs>
To jest gdzieś sekretne przejście, nie? Ej, dobra! Co za człowiek zrobił...
Nie ma podpowiedzi, działaj, działaj.
Dobra, to jest... Ja muszę przeklikać każdy blok? Oh my god, nie? Dobra, chwila. Tu coś jest?
Bardziej tam, gdzie wbiłeś, bardziej bliżej, w sensie tamte bloki gdzieś.
Tu? Tu?
I niżej może, o.
O! O! Ale co mi to... O!
<laughs>
Ale co mi z tego slajma?
No dużo.
No jak dużo? Nic z nim nie zrobię. Secret chest? Co?
Bardzo dużo.
No co? Nie, jak? Czekaj.
Nie no, błagam.
Co ja mam ze slime'em zrobić?
Jaki no?
Nie, tylko slajma masz, nic więcej.
Ej.
No to co ja mam z nim zrobić?
No kombinuj, nawet nie potrzebujesz na razie tego slajma, żeby coś zrobić.
Tu? W tym miejscu? Co?
No. No.
Ale muszę zginąć? Nie.
Coś ci wystaje.
Coś tu wystaje.
Błagam, co przed chwilą otworzyłeś?
Ej, nie...
Ale no.
Skrzynię.
Nie no, dobra, nie gram z tobą w Baldur's Gate'a.
Jaki but!
No nie, musisz ogarnąć, o co chodzi.
Ej, no nie widzę, co mi wystaje?
Co teraz otwierasz?
<laughs> No trapa.
No, nie, a w czym był slime?
W skrzynce.
No jakiej?
Sekret.
No jakiej?
No, sekret.
No i się rozejrzyj, czy jeszcze gdzieś jest taka.
Co za gościu!
No nie, nie ma.
Nie no, błagam, jesteś ślepy?
Nie wierzę.
<laughs> Ja nie mogę, co?
Nie no, proszę cię! Nie no, nie wierzę. No te slimy możesz rozwalić.
Dobra, jak ja mam teraz, no ale i tak. Co mogę?
Rozwalić możesz te slimy, co tu wystają.
O, to wziąłem.
Nie, to ci niepotrzebne, te dwa slimy masz.
<laughs>
No. No.
No.
Ja, dobra! Ej, nigdy w życiu bym na to nie wpadł, nie?
Co?
No co ty gadasz?
Ale głupiec.
Ej, jakie to jest mądre! Jakie to jest... Ej, dobra, dobra, Palion zrobił dobre, dobra, git, git, git. Dobra, mała podpowiedź człowiekowi należała, nie?
No i lecisz.
Dobra, okej, idziemy dalej.
Łóżko.
Łóżko, dobra, okej. Chociaż ja sobie lepiej liczę, wpiszę lepiej sobie spam, bo będzie problem. Dobra, kurczę, no i właśnie to jest to, nie?
Co teraz?
Muszę gdzieś skoczyć, ale gdzie?
Ej, a dobra, ja widzę.
Ej, chyba zrobiłem mocne, co?
Przecież to widać.
Jak widać?
No przecież to widać.
<laughs> No jak widać, co? Gdzie widać? Ej, ej, nie ginę, aha, bo ty mnie tepłeś, dobra.
Czekaj, jeszcze raz, no.
Dobra.
Dobra, patrz do góry.
Dawaj.
Że co? Aha!
Ja nie mogę, jaki głupiec.
Co?
Od początku to sobie przejdź.
Ej, nawet wizję straciłem, daj mi nawet wizję, proszę.
Od początku sobie to przejdź.
A, że tutaj!
No. No i po kolei.
A, że to jest początek. Okej. Bo ja nie mogę. Dobra. A!
Ja myślę, że to będzie krótkie, a to jednak długie jest.
Ej, no nie no.
Dobra, mam.
On ma 10 minut już to robi.
Nie, robię 3. Robię 3,50.
Ale powinienem dodać minutę jedną.
Za co niby?
No za tak długie robienie, ja też miałem.
Jest! Mam drzwi. Ale jak za długie robienie?
O.
Co ja zrobiłem dużo od siebie?
Za długo robiłeś, ja też robiłem za długo.
Dobra, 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 dobra. Pokaż mi, pokaż mi. Wyszedłem, jest!
Co za typ.
Let's go! Dobra, z podpowiedziami. Ja myślę, miałem taki sam, widzę, prawie czas jak Bolo, tam o 10 sekund dłużej, ale Bolo miał minutę doliczoną. Ale no dobra, przez podpowiedzi można uznać, że mamy remis.
No właśnie.
Dobra.
Ja zostałem oskamowany. Ogólnie tak, to robi moje.
To Palion.
Ja.
Na pewno panią? Dobra, czekaj. Bo zdenerwowaliście troszkę, ja idę dodać jedną rzecz. Poczekajcie.
Co?
Co?
Sekundka, sekundka.
Idzie zgapić ode mnie coś.
A nie, bo ty musisz te moby dodać, sorry, bo ja ci te moby usunąłem.
Nie. Nie, to już jest zrobione, spokojnie.
O.
No patrz, on dodaje coś jeszcze poza czasem, ej.
Dobra, liczymy Palionowi, dobra, start, dobra.
Dobra, to muszę...
Bo już widzę, że zaczął.
Tak, tak.
Ej, ale ty już zacząłeś robić parkour, zanim odpaliłem czas.
Już jest.
Dobra, uwaga.
No dolicz 10 sekund.
Uwaga.
Ja 10 sekund.
Doliczę, doliczę, no.
30. Ja to zrobił całe w sekundę.
Dobra, mam to całe... Ja nie wiem, dobra,
Ale ty...
Gdzie tu jest wyjście?
Palion jest dobry w parkour.
No nie wiem, nie wiem. Ogólnie niekoniecznie to było ci potrzebne, ale dobra.
<laughs>
To?
Ej, dobra.
Nieważne.
Ej, to robienie secret bloków. Dobra, ja widzę, gdzie jest wyjście.
Cicho być, cicho być.
Ale to jest w ogóle to...
Musisz się odzywać w ogóle.
Ale... Ja nie mogę.
Co za ziomek.
Dobra, znalazł, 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 znalazł.
Ogólnie będzie ciężko, nie będzie łatwo pająk zaraz.
<laughs>
Będzie bolało, nie?
Bolowski, gadasz głupoty.
Idzie palion. Idzie palion przez więzienie.
Będzie bolało.
Czy da radę przejść je całe? Nie.
Czemu to takie długie?
Bo tak, ale co to jest w ogóle?
Będzie bolało.
Potka?
Co to jest?
Na co masz potkę?
Mikstura szybkości. No chyba se żarty robisz.
Lepiej ją wypij.
Kurczę.
Lepiej ją wypij, chłopaku.
Co ty tu musisz zrobić?
<laughs>
Dawaj!
Lepiej ją wypij.
O ja, creepery wybuchają! Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ej, jakie fajne! O nie, trafił go.
Dawaj.
No to koniec.
O nie, no i koniec, po pajonie. Ej, jaki
Ginę.
Co?
tu jest?
Ej, dał radę, patrz, lato!
Ginę.
Nie dał.
Ej, leci!
Umrę, umrę, zginę, bo spadnę, zginę chyba, że...
Nie dał.
Kurde!
Dawaj, palion, dawaj, druga runda, dobra, może teraz ci się uda.
Lecę, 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 lecę.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, uwaga, dobra.
Ej, ale weź.
Ej, a wypiłeś potkę?
Patrz.
Wypiłeś potkę?
Wypił, wypił.
Nie, nie wypiłem!
Nie, jaki typ.
Jak nie?
Bez fotki to robi, patrz, jaki kozak.
Co? A dostał, dostał kita.
Ej, patrz, jaki kozak. O!
Patrz, patrz!
Zrobił. Nie.
Ja, dał radę, przeszedł!
Ej.
Dobra.
Ogólnie to
Aaaa! O.
Dobra.
mogę to szybciej zrobić.
Creeper, creeper!
To jest!
Ej!
Zamknij to!
Czemu ty jesteś taki duży teraz? Co jest?
Ej, dobra, nie.
A, bo duży parkour, dobra, okej.
Ej, Creeper leci za nim.
Ale
Dobra, dawaj.
Creeper!
Dawaj, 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 musisz.
Co jest?
Dawaj, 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 parkour.
Dobra.
Ja nie mogę, jakie fajne.
Robisz to na luzie.
Ej! Wybijesz potkę na szybkość.
To jest na luzie zrobienia.
Nie, nie, nie piłem, nie piłem, nie piłem.
Lepiej nie pić.
Serio to jest... Dobra, uwaga.
Ej, no nie, ej, nie da się tam skoczyć!
Nie! Co ty zrobiłeś?
Bolowski zrobił źle mapę.
<laughs> Czekaj.
Jak Bolowski zrobił źle mapę? Dobrze zrobił.
Nie da się tam skoczyć, nie da się tam skoczyć,
Czekaj.
Dobrze,
nie da się. Nie dało się, widzisz? Patrz, co robi, zobacz!
Ej, dobra, pomożemy, pomożemy.
Odejmijcie mi teraz sekundy.
Dobra, odejmujemy sekundę, odejmujemy sekundę faktycznie. Dobra, no dawaj tu palion, no, tepnij od razu tutaj na koniec tepnij, no.
No nie da rady, faktycznie.
Dawaj.
No, Bolowski, żeś zrobił.
No. Nieważne, nieważne.
Jest
Koniec.
Zapomnij.
koniec, dobra, okej. Nie wiem, ile miałeś dokładnie, chyba jakieś 3,50, no ale można uznać, że tutaj te 20 sekund powinieneś mieć dodane, nie?
No to kurde. To ja wygrałem.
No. Ej, nie wiem, kto wygrał teraz w sumie, nie.
Ja, bo mi dodajesz minutę.
Nie wiem, kto w sumie miał najdłużej, nie? Ty miałeś najkrótsze polo, bo to nie chodzi o to, żeby jak najszybciej przejść, tylko jak najdłużej.
No.
A twoje palion najszybciej przeszedł. <laughs> Więc nie wiem.
W końcu.
Trzeba to widzowie policzyć w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, czyje więzienie było najlepsze.